Cześć, witajcie na kanale CADVISION Akademia. Dzisiaj temat, jaki pytaliście i myślę, że jest niezwykle ważny i może być dla Was niezwykle przydatny. W jaki sposób można dostosować postprocesor do maszyn wieloosiowych w Autodesk Fusion CAM. Zaczynamy. Ok, zaczniemy od tego, aby znaleźć odpowiedni postprocesor do edycji. I tak, jest możliwość, że dany postprocesor już jest dostosowany do obsługi maszyn wieloosiowych. Chociażby piszemy Dosan i takowy post dla maszyn z systemem Fanuc, Dosan będzie już przygotowany. To samo jeżeli chodzi o Haasa. Także znajdziemy postprocesor, gdzie tylko w Properties musimy zaznaczyć, że będziemy korzystać z maszyny wieloosiowej i temat będzie załatwiony. Natomiast załóżmy, że aż tak dobrze w naszym przypadku nie jest i skorzystamy z klasycznego Fanuca. Fanuc, typowy Fanuc, tutaj żadnej większej filozofii nie ma. Zapisałem sobie ten postprocesor u mnie na komputerze i tak, nawet jeżeli nie udało nam się znaleźć postprocesora, który już ma zdefiniowane korzystanie z multi-axis, dalej jest szansa na to, że nic nie musimy zmieniać. Już tłumaczę dlaczego. Zdecydowana większość, o ile już nie wszystkie postprocesory dostosowane do symulacji maszynowej nie wymagają żadnych zmian w poście, aby korzystać z maszyny wieloosiowej. Ok, już tłumaczę, o co chodzi. Nawet jeżeli nie zdefiniowaliśmy osi A i C w naszym poście, a skorzystaliśmy z symulacji maszynowej w Autodesk Fusion CAM elegancko, to podczas przeliczania kodu, daję sobie postproces, mogę skorzystać z opcji Use Machine Configuration, czyli skorzystam z wszystkich ustawień odnośnie osi mojej, w tym przypadku A i C, z danych, jakie są zdefiniowane w maszynie do symulacji maszynowej. Tak więc klikam post. OK.
I to, co możecie zauważyć, nie mając zdefiniowaną oś A i C, w moim G-kodzie pojawiają się zmienne A i C oznaczające obrót osi A o 30 stopni. Ok, czyli na ten moment nic nie musimy zmieniać. Jeżeli uda nam się znaleźć postprocesor, który już ma zdefiniowane multi-axis, jeżeli korzystamy z symulacji maszynowej i tworząc maszynę do symulacji maszynowej odpowiednio zdefiniowaliśmy te dane, jak tworzyć maszynę do symulacji maszynowej pokazywałem w innym odcinku, gdzieś to się tutaj pojawi. Ale to nie koniec niespodzianek, ponieważ jest jeszcze jedna możliwość. Może najmniej oczywista, ale dobrze o niej wspomnieć, a mianowicie definiując kąt poszczególnych osi w multi-axis, z założenia korzystamy z dwóch opcji. Albo podajemy już gotowy kąt, na przykład osi A i C, tak jak tutaj mamy w tym przypadku, A30. Natomiast jest też możliwość, że my podamy obrót płaszczyzny, tak? Czyli mamy płaszczyznę i my podajemy, w jaki sposób obróciła się ta płaszczyzna. I to są funkcje w Fanucu 68.2, w Siemensie cykl 800, w OSAI Upper. Tak więc każde ze sterowań ma swój odpowiednik. No i tak. Mam ten mój postprocesor Fanuc. OK. I w Properties mam możliwość użyć G68.2, klikam post. OK. I jako że nie zaznaczyłem G68.2, otrzymuję błąd, ponieważ nie została zdefiniowana opcja multi-axis. Natomiast jeżeli bym zaznaczył tę opcję, ponownie nie korzystając z Machine Configuration, okay, błędu nie mam i podaję poprzez cykl G68.2, w jaki sposób ta płaszczyzna jest obrócona, w tym przypadku IJK, i to, czy maszyna zmieni kąt osi A, czy C, czy B, nas to już nie obchodzi. My podajemy, jak jest obrócona płaszczyzna i maszyna, czy właściwie sterowanie na danej maszynie już powinno to obliczyć. Z tym, że Nie każda maszyna obsługuje tego typu cykle. Na Fanucu jest to opcja dodatkowa. Podobnie jest w Siemensie. Cykl 800 jest dodatkowo płatny, jest opcją. Tak więc w tym momencie pozostaje nam trzecia możliwość, a mianowicie zdefiniowanie osi obrotu w naszym poście. Ok, jak do tego podejść? Ściągnęliśmy posta Fanuc, tego podstawowego, nie? Ok. Tego. I tak. Należy wyszukać zmienną, ponieważ nie zawsze to będzie w funkcji define machine. Wcześniej ta definicja chociażby była w onOpen, także najbezpieczniej moim zdaniem wyszukać A-axis, B-axis albo C-axis, nie? Czyli przynajmniej jedną z tych trzech powinniśmy znaleźć w poście. Przynajmniej jedną z tych trzech zmiennych powinniśmy znaleźć w poście. Jeżeli takowej zmiennej nie ma, nie bierzmy się za to, tak? Czyli jeżeli wyszukujemy A-axis, B-axis, C-axis i nie możemy znaleźć tej zmiennej, nie bierzmy się za to, bo to nie jest kwestia dopisania zmiennej, czyli skopiowania tej linijki, wklejenia w post, gdzie nie jest to w żaden sposób zdefiniowane, że będzie działać. Nie, to już jest w pewnym momencie dużo cięższy temat i dużo łatwiej znaleźć post, szczególnie, że z tego, co kojarzę, każdy post, jaki ściągniemy z bazy Autodesk obecnie, już będzie miał zdefiniowane te osie. Może to wystąpić, że nie będzie tej definicji w postach, na przykład sprzed 10 lat. Natomiast dużo łatwiej wyjść od nowego posta, gdzie te osie są zdefiniowane, niż do jakiegoś tam 10-letniego posta dopisać korzystanie z osi A, czy też osi AC. Ok, czyli ściągnęliśmy posta, wszelkie opcje, jakie nam by mogły, jakie dałyby nam możliwość uniknięcia edycji posta, odpadają, czyli nie udało nam się znaleźć takiego posta, nie możemy skorzystać z obrócenia płaszczyzny, bo na przykład nasza maszyna tego nie obsługuje, albo to nie ma żadnego sensu, bo tylko chcemy użyć osi A w podzielnicy. Tak więc Przechodzimy do edycji posta, to, w jaki sposób przejść do edycji posta, to, w jaki sposób symulować tę ścieżkę narzędzia w poście, też znajdziecie w jednym z moich filmów, jak zacząć edycję postprocesora do Autodesk Fusion. Tak więc też Wam tam mogę odesłać, jeżeli jeszcze nie zapoznaliście się z tym filmem. No i tak, mamy zmienną. W tym przypadku znajduje się w funkcji define machine i mamy ifa false, czyli zawsze będzie false. Nieważne, co się wydarzy, zawsze będzie false. My albo wpiszemy na stałe, że zawsze będzie prawda, czyli OK, czyli true. Natomiast moglibyśmy także dodać property, że w zależności od tego, czy chcemy, aby definicja tych osi wystąpiła, a czy też nie chcemy, żeby wystąpiła, to damy albo true, albo false. Jak dodawać properties także w jednym z moich filmów znajdziecie odnośnie postprocesorów do Autodesk Fusion. No i tak, przyjrzyjmy się, co my tutaj mamy. Mamy create axis, czyli tworzymy oś. Tworzymy oś obrotową, w tym przypadku pod zmienną A, czyli to będzie oś A. No i tak, mamy coordinate zawsze. To, o czym wam wspominałem, to, że możemy skorzystać z definicji multi-axis z maszyny do symulacji maszynowej. Czyli to, co tutaj mamy, 1 do 1 odpowiada temu, co mamy w poście, czyli pod tą zmienną osi A. To jest niezwykle ważna uwaga, to Wam dużo może ułatwić, bo tutaj jest to jakoś tak lepiej opisane, dużo łatwiej się w tym odnaleźć, tak? Czyli coordinate to jest wokół jakiej osi de facto się kręcimy, nie? Czyli zakładając, że edytujemy posta pod tę podzielnicę właśnie, tak jak to tutaj widać. Patrzymy na osie, kręcimy się wokół osi X, czyli wpisujemy X. Ok, sobie przejdę. Możemy wpisać X, możemy wpisać liczbę 0, 1, 2, licząc po amerykańsku X, Y, Z, nie? Czyli w tym przypadku 2 oznacza Z, czyli w tym przypadku oś C kręci się wokół osi Z, w tej osi C. Tak, czyli to zawsze musi być zdefiniowane.
Kolejna zmienna, jaka często się pojawia, to jest zmienna table. Zmienna table oznacza, czy ta oś jest na stole, czyli tak jak tutaj mamy, no i właściwie tak jak mamy w tym przypadku, ale też jest możliwość, że nie będzie się zmieniał kąt detalu, czyli nie będzie się zmieniał kąt stołu, tylko będzie zmieniał się kąt głowicy. I w tym przypadku, jeżeli jest table true, no to wracamy detalem, tak? Zmienia się kąt stołu. Jeżeli byśmy dali false, to jest to opcja, gdzie zmienia się kąt głowicy. Ok, no i tutaj myślę, że też to dość sensownie widać, czyli oś AC powoduje zmianę położenia stołu, natomiast jeżeli by ta oś A znajdowała się w tym miejscu, no to powodowałaby head, zmianę kąta head, czyli głowicy. Ok, kolejna zmienna, jaka się pojawia zawsze, to jest axis. Zmienna axis to jest oś obrotu zapisana w formie wektora. Możecie pomyśleć, że właściwie to jest dokładnie to samo, co tutaj zdefiniowaliśmy, tak? Ponieważ kręcimy się wokół osi X, czyli tu będzie 1. No tak, będzie 1, natomiast nie zawsze. Mamy w tym momencie ścieżkę A30, czyli z założenia powinniśmy się obrócić na pozycję 30, natomiast na maszynie mamy tak jakby odbicie lustrzane, czyli idzie na minus 30. Nie o to nam chodzi. I dodając minus do tej zmiennej, zapiszemy. Ok, tylko jeszcze preference wyłączę, żebyście widzieli, o co mi chodzi. Ok, otrzymamy minus 30, tak? Czyli jeżeli testujemy na maszynie i zamiast pójść na minus poszło na plus, to jest to miejsce, gdzie możemy to zmienić. Niezwykle ważny aspekt i często się z tego korzysta. Kolejny parametr, jaki możemy zdefiniować, definiując, tworząc naszą oś, w tym przypadku A, to jest range, zakres. Z założenia temat oczywisty, w tym przypadku mamy zakres minus 360 plus 360, ale to wcale nie jest takie oczywiste, ponieważ Poza samym zakresem możemy także zdefiniować parametr cyclic, czyli czy dana oś jest cykliczna, czyli kręci się w nieskończoność, tak? Czy nie. Domyślnie ten parametr jest false, czyli jako że tu mamy range, no to z założenia mamy false, czyli w tym momencie minus 360 to jest limit danej maszyny, czyli ona dalej niż minus 360 nie pójdzie. To jest niezwykle ważne, tak? Czyli jeżeli mamy na przykład taki stół, to ten stół na przykład pójdzie na minus 120 i na plus 120, dalej nie pójdzie, bo albo przewody na to nie pozwolą, albo byśmy gdzieś tam mechanicznie się zderzyli na samej maszynie. I właśnie tutaj ta zmienna cyclic jest kluczowa. Ponownie sobie tą zmienną Wam, myślę, wytłumaczę na definicji maszyny, ponieważ, tak jak wspomniałem, to jest jeden do jeden to samo, można z tego zamiennie korzystać, a tutaj jest to dość fajnie pokazane. A mianowicie, jeżeli mamy oś A, to mamy zakres i mamy cyclic, czyli czy dana oś jest cykliczna, czy limited, czyli jest limitowana i w tym przypadku dalej jak minus 120 nie pójdziemy, nie ma takiej możliwości. Ale jeżeli damy cyclic i wpiszemy minus 120, bez sensu, minus 360, to co się wydarzy, jeżeli pójdziemy na minus 360? Ta oś pójdzie oczywiście dalej. Nie musimy się wycofywać z narzędziem i podjeżdżać do innej pozycji pod innym kątem. Natomiast tu na przykład będzie się liczyło od nowa. To jest w pełni zależne od maszyny. To należy dobrze przetestować, co się dzieje na maszynie, jeżeli na przykład po 360 znowu wpiszemy na kąt 1, czy ona się cofnie, czy pójdzie dalej. To jest niezwykle ważne, aby sobie to przetestować i odpowiednio to ustawić właśnie poprzez opcję cyclic, tak? Czyli jeżeli ta oś jest cykliczna, to w tym momencie musielibyśmy tutaj dopisać cyclic i true, tak jak to mamy przy table. Idąc dalej, mamy zmienną preference.
Czyli jaka jest nasza preferencja? Dość podobna, zmienna względem tego, czy tutaj dawaliśmy minus, czy nie, ale w sumie nie do końca, ponieważ zmiana w parametrze axis przy tej jedynce dopisując minus 1, zmieniając jedynkę na minus 1, powodujemy tak jakby odbicie lustrzane danej ścieżki narzędzia, tak? Czyli jak maszyna poszła na minus 30, to pójdzie na 30. To jest zupełnie inna pozycja i to jest niezwykle ważne. Natomiast preference daje nam możliwość, czy zapis będzie taki czy inny, tak? Czyli pozycja cały czas będzie ta sama, natomiast zmieni się zapis. Niezwykle ważna rzecz, żebyśmy sobie tego nie pomieszali. Czyli jak ja w preference dam minus 1, to pozycja będzie minus 330. Ok? Jeżeli dam 1, będzie 30. Ok? Czyli ja nie idę na pozycję plus 30, minus 30, ja idę na pozycję minus 330 albo 30, nie? Z założenia pozycja jest ta sama, zmienia się zapis, czyli czy ten zapis ma być dodatni, czy ujemny. Natomiast kąt powinien być taki sam. Kolejna zmienna, niezwykle ważna, być może nawet i kluczowa, czyli czy korzystamy z TCP, czy nie korzystamy z TCP. Ok, i tak wyglądają te zmienne. Przeszliśmy przez każdą z nich, A, B, C, w zależności od potrzeb i dopisać tą zmienną do Machine Configuration, tak? Czyli obecnie mam tylko oś A, jeżeli bym po przecinku dopisał oś C, zapisał, to tutaj nam się też pojawi oś C. Tak to wygląda. Dzięki za dzisiaj.